Zadanie trzydzieste. Rozważmy wszystkie prostopadłościany A, B, C, D, E, F, G, H, w których krawędź A E jest trzy razy dłuższa od krawędzi A B, a suma długości wszystkich dwunastu krawędzi jest równa czterdzieści osiem. Niech P od x oznacza funkcję pola powierzchni całkowitej takiego prostopadłościanu w zależności od długości x. I mamy wyznaczyć wzór i dziedzinę funkcji P. Mamy obliczyć długość krawędzi x, krawędzi A B, z rozwa-, tego z rozważanych prostopadłościanów, którego pole powierzchni całkowitej jest największe. Więc oznaczmy sobie to przez x, a tę krawędź przez trzy x, bo to wynika z treści zadania. Teraz tę krawędź oznaczam przez y. Wiem, że suma długości tych krawędzi jest czterdzieści osiem, czyli ułożę równanie, w którym dodam długości tych wszystkich krawędzi. Mam cztery krawędzie takie pionowe, trzy x. Mam cztery krawędzie długości x i cztery krawędzie długości y. Tu dwie i tu dwie. No, podzielę przez cztery to równanie obu, obustronnie. Dodam trzy x i x, cztery y, cztery x i mogę wyznaczyć y. I ten y to będzie dwanaście odjąć cztery x. I teraz mogę wyznaczyć funkcję p od x, czyli pole powierzchni całkowitej. To będzie pole tych podstaw dolnej, górnej, ścianek przedniej, tylnej i tych ścianek bocznych. Wszędzie tutaj mam prostokąty, czyli wystarczy, że pomnożę na przykład długość razy szerokość. Więc mam tak, dwie takie ścianki o wymiarach x, y, dwie ścianki x, y, od razu wstawiam tutaj tego y, dodać dwie ścianki takie boczne o wymiarach trzy x na y, to będą te, i dwie ścianki przód, tył. One będą miały wymiary x na trzy x, to będzie to. Uporządkuję, dodam to wszystko i otrzymam, przemnożę, uporządkuję wzór na pole powierzchni całkowitej. To będzie minus dwadzieścia sześć x kwadrat plus dziewięćdziesiąt sześć x. To jest wzór na pole powierzchni całkowitej. Teraz mam jeszcze, mam już funkcję, mam wyznaczyć dziedzinę, czyli dla jakich xów ja mogę to obliczać, dla jakich to ma sens. Ten x, ten y to są długości krawędzi. To nie może być liczba ujemna. Nie może być też zero, bo by nie było wtedy tego prostopadłościanu. Więc postawimy taki warunek x większy od zera, y większy od zera. No ten y troszeczkę musimy tutaj podstawić wartość pod y i wtedy wyliczę x. Czyli przenoszę znowu na jedną stronę, ten y ma być większy od zera, czyli dwanaście większe od czterech x i trzy większe od x. Podzielę tu przez cztery. Czyli mam wyznaczoną dziedzinę. Mam x musi należeć do przedziału zero, trzy. Otwarty przedział od zera do trójki. Drugie zadanie <clears throat> to jest sprawdzenie, dla jakiego x to pole jest największe. Przy jakiej długości krawędzi będę miała największe pole powierzchni całkowitej. To jest parabola. Tu jest ujemny ten współczynnik, czyli ramiona w dół.
I ona jakoś tak wygląda i tu ma wierzchołek. Tu jest jakiś taki x, dla którego ta wartość jest największa. W tablicach mam wzór na ten wierzchołek. Współrzędna P to jest współrzędna x-owa, Q y-owa i wystarczy podstawić do wzoru. P to jest minus B przez dwa a, a Q to jest minus delta przez cztery a. W naszym zadaniu tej paraboli A jest minus dwadzieścia sześć, B jest dziewięćdziesiąt sześć. Podstawiam do wzoru, do tego wzoru. I otrzymuję x, to jest współrzędna x-owa, to jest ten x, dla którego wartość tej paraboli jest największa. Czyli tutaj jak podstawię, to otrzymuję x dwadzieścia cztery trzynaste. I to jest odpowiedź na zadanie.